Buciki, buciki, taniutkie, świeżuteńkie, prosto spod igły, prosto z kopyta. Kupisz prawy, lewy dostajesz gratis. Kto kupuje, ten wieczór śpiewa słowik, kapcie włóż bardzo wygodne i koronę rzuć na stolik, by się poczuć ciut swobodnie. Nie na głowę, nie na ręce, nie na szyję, nie na brzuch, lecz na nogi buty robię, potrzebujesz butów dwóch. Lecz na nogi buty robię, potrzebujesz butów dwóch.
Uwaga, uwaga, dobre wieści! To znaczy kolejne tajne instrukcje. Otóż, kto znajdzie dziurę, w której ukrywa się smok, dostanie w nagrodę pół królewny i królestwo za żonę. Wróć! Pół królestwa i królewnę za żonę. No, widzę, że tu jest mnóstwo chętnych. Zaglądamy we wszystkie czarne dziury ciemne. Pod fotele, w uszy sąsiadów, bo ten smok, ja nie wiem, czy on jest duży, czy on jest mały. Pokaż, co tam jest smok? Gdzie on jest? <laughs> A ja potrzebuję takiego, wiesz, niewidzialny, ten wiesz. No jak tam? No, musicie się bardziej postarać! Szukasz? Pokaż, bo nie ma. Smok!
No tak, smok! Kalosze. Do widzenia.
Co tam jest? Pokaż, pokaż. Co to jest? Co to jest? Wszystkim pokaż. To jest tarcza Jaromira Hardego. Niesamowite. Idź, idź z kolegą tam. Trzymać tą tarczę. A teraz kolega Maciuś idzie. Do jaskini, do jaskini.
Co to jest? Nie no. Świetne. Podnieś wysoko. To jest włócznia myślibora twardego. O, teraz idzie nasza odważna agentka. Jak masz na imię? Ola. Łuk, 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 czy to myślibora złośliwego. No tego akurat mi nie żal. Koleżanka następna. Jak masz na imię? Martyna. Hełm, hełm, poznaję ten hełm. To jest hełm Nargłosa niepokonanego. Teraz już chyba pokonanego. Nasz najmłodszy bohater. Zapraszam cię do jaskini. Miecz! Chwyć porządnie ten miecz, tak, trzymaj. To jest miecz, miecz! Kurcze pieczone, duszone, smażone, to mój miecz! Pewnie Glory.
Raz. I dwa.
Co? Ale pięknie. Chyba się rozpłaczę.
Ja też. No.
Dziękuję bardzo. Żegnaj.
Żegnaj, żegnaj. Do widzenia, królewno. Do widzenia. Do widzenia.
A teraz do smoka. Już mnie nic nie powstrzyma.
Ona zginie. Ona zginie. A ja nic nie mogę zrobić.
A, przecież donos donosicielski na nas doniósł. Ach, tak, wiedziałem, że kiedyś nadejdzie ta chwila. Jestem gotowa. Kiedy po mnie przyjdą? Dziękuję, że mnie ukrywałeś, karmiłeś, uczyłeś szyć buty.
Oszalałaś? Oszalałaś? To nie chodzi o ciebie.
Nie o mnie?
No nie.
A co z moim planem?
Królewna zginie. Tak. Nałożyła nasze kalosze i poszła prosto w paszczę smoka. A ja nic nie mogę zrobić.
Co? Jak to nic nie możesz zrobić? Jak to ty nic nie możesz zrobić? Ty, to... Trzeba było trąbić na alarm, trzeba ją ratować!
Tak, tak. Ale jak?
Plan!
Ja plan.
Plan! No mam plan!
Jaki plan, no?
No.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Gadająca owca?
Ona moje łuski! Co ja widzę?
Nie gadaj, tylko zjadaj! Ty tłusty potworze!
Chyba żartujesz. A przyniosłaś mi owce?
Owce się skończyły. Masz mnie pożreć.
No to chyba jakieś żarty.
Zacznij od rączki.
Nie.
Albo od nóżki. Co wolisz?
Wolę się na Tak, brawo!
Brawa!
Brawo, tajni agenci, brawa!